Hej, dzisiaj troszeczkę nietypowy vlog, bo jak widzicie, jestem w innej lokalizacji. Tak, jestem za granicą w Budapeszcie i specjalnie chciałam koniecznie nakręcić jakiś vlog właśnie jeszcze stąd. Więc dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o tym, jakie kosmetyki możecie tutaj kupić i na jakie warto zwrócić uwagę, jakie mogą być nie do końca dobre. Jakie mamy tutaj najpopularniejsze drogerie? Oczywiście jest Rossmann, czyli oczywiście Isana i wszystko, co tam w Rossmannie możecie znaleźć. Jest D M, który jest również w Niemczech i w paru innych krajach. D M ma markę własną Balea, o której napisałam już wpis i umieściłam na blogu. Dalej mamy drogerię Müller, które chyba są niemieckie, więc pewnie w Niemczech też są. Zresztą dajcie mi znać, gdzie one jeszcze są, jeżeli macie taką wiedzę. W tych drogeriach są różne fajne rzeczy, na przykład są bardzo fajne oleje, ale jakoś nie miałam okazji tym razem do nich zajrzeć, więc mam nadzieję, że tu jeszcze wrócę i następnym razem zrobię film na ten temat. A dzisiaj właśnie skupmy się na D M-ie i na azjatyckich dyskontach. Zacznijmy może od tych azjatyckich dyskontów. Zrobiłam sobie taką wycieczkę ze stacji metra Deák tér, którą w zasadzie tutaj każdy zna i wszyscy wiedzą, gdzie to jest, więc jest to taki dobry punkt orientacyjny. Wystarczy pójść prosto i, i w kierunku stacji metra Astoria i tam natkniemy się na dwa fajne właśnie sklepy azjatyckie, jeżeli skręcimy w lewo przy stacji metra Astoria. Jeden dyskont jest po prawej stronie, drugi dyskont jest po lewej stronie, w obu jest mniej więcej to samo, ale ten po lewej stronie wydaje mi się troszeczkę lepiej zaopatrzony, jeżeli chodzi właśnie o takie ciekawe, potencjalnie włosowe rzeczy. Tam kupiłam też to dziwne swoje coś, co już zidentyfikowałam jako mielone pestki winogron i sprawdzałam cenę w Polsce. Jest to znacznie droższe, dlatego się cieszę, że to kupiłam, bo kupiłam za jakieś czternaście złotych dwieście pięćdziesiąt gramów. Wydaje mi się, że bardzo dobra cena. Jeszcze to było na przecenie, więc tym bardziej mnie skusiło. I planuję to dodawać do peelingów skóry głowy i ogólnie do maseczek skóry głowy, ponieważ te pestki winogron mają takie właściwości być może lekko złuszczające. Zobaczymy, jak to będzie i mam nadzieję, że nie podrażni mi to skóry głowy. Na skórę twarzy to fajnie działa, troszeczkę wybielająco, troszeczkę rozświetlająco, więc liczę na to, że na skórę głowy zadziała po prostu odświeżająco i tak jak peeling powinien działać. Mamy na przykład różne fajne octy. Jest ocet rozmarynowy, jest ocet jabłkowy z dodatkiem miodu. Różne takie fajne wersje, które można zastosować jako płukanki do włosów i myślę, że to się może naprawdę fajnie sprawdzić i jest taka miła odmiana, że nie trzeba samemu kombinować, tylko już mamy od razu na przykład ocet rozmarynowy, który zmniejszy troszeczkę przedłuszczanie się skóry głowy. Mamy wszelkiego rodzaju oleje i tutaj naprawdę dostępność olejów kokosowych, palmowych. Przykładowo olej palmowy kosztuje w granicach dziesięć złotych za pięćset mililitrów. Olej kokosowy kosztuje około dwadzieścia złotych za tysiąc mililitrów. No i kakaowe masło również jest w cenie bardzo dobrej, jest to dziesięć złotych Za sto gramów, mililitrów, chyba to się liczy w gramach. Powiem Wam jeszcze, że jeżeli lubicie napoje aloesowe, to też są w bardzo przystępnych cenach właśnie w takich azjatyckich dyskontach. Mamy w takich dyskontach również produkty typowo do włosów, na przykład maski Gliskur, ta słynna maska Gliskur żółta Oil Nutritive, czy też takie maski czarne czy różowe, wiecie, w takich słoiczkach. One są tam w cenie trzynaście czternaście złotych, jest to naprawdę w porządku cena. Jeżeli znacie coś takiego w Polsce, w Warszawie, jeżeli są takie miejsca, to koniecznie dajcie znać. Teraz przechodząc do drogerii D M, powiem Wam, co ja w nich kupiłam. Gumki do włosów, znacie je pewnie, takie sprężynki, takie serum Inecto. Ogólnie tutaj właśnie w D M-ie można kupić kosmetyki Inecto, czyli odżywkę, szampon i takie właśnie serum, które ma bardzo fajny, prosty skład jak na serum silikonowe. Lubię kosmetyki Inecto za to, że z kokosowych kosmetyków jak dla mnie mają najbardziej naturalny zapach. No i kupiłam takie trzy y, próbki, takie trzy próbki, ups, dobra, zresztą nieważne, takie próbki odżywki Swiss Opar. Mam od nich szampon kokosowy, w którym jest kwas mrówkowy. Kwas mrówkowy występuje w niektórych szamponach, służy jako konserwant, na przykład w Isanie Ureamed. Jeżeli po tym szamponie macie reakcję typu swędzenie skóry głowy, jakieś takie delikatne podrażnienie, to z pewnością jest to właśnie spowodowane tym kwasem mrówkowym. Nie przepadam za tym składnikiem w szamponach. Takie małe odżyweczki są w granicach dwóch trzech złotych. One są bez silikonów. Są też odżywki takie w tubce. Stop, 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 stop. Widzicie, tak, tu mamy tak po kolei maskę kokosową Swiss Opar, która jest bardzo fajna, nie ma silikonów w składzie, skład jest bardzo fajny i jeżeli już to polecam. Dalej mamy szampon z tym, ale ogólnie do ich szamponów jakoś nie mam przekonania. Także te dwie maski w tubach polecam. A dalej mamy odżywkę i szampon ten silver, czyli antyżółty blond. Bardzo ludzie polecają w internecie. Ja nie mam takiej potrzeby, żeby stosować, ale myślę, że jeżeli macie problem z żółknącymi blond włosami, to możecie to wypróbować, ponieważ wiele osób poleca. Może teraz polećmy po kolei, jak tu są półki. Po prawej mamy gliskury i jakieś takie, co są w Polsce, więc o nich nie mówmy. Później mamy właśnie tę prawie całą półkę fajną doktor Organic. To jest coś, coś fajnego. Te szampony i odżywki mają naprawdę fajne składy. Minusem jest cena. Bardzo, bardzo drogie są te szampony. To niestety jest w granicach czterdziestu złotych. One nie mają S L S ani S L S, więc są dość łagodne. Wiem, że u niektórych wysuszają włosy. Tam jest betaina, ona może troszeczkę wysuszać u niektórych, ale składy są krótkie, proste i jeżeli możecie sobie pozwolić, to jak najbardziej jestem za. Dalej po lewej, to jest ciekawe, co mamy, sulfokol. To jest W okolicach trzynastu złotych za taki mały szampon i mamy po lewej taki brązowy, po prawej taki zielony. Po lewej brązowy jest z ichtiolem i z siarką, a ten po prawej tylko z siarką i one mają naprawdę fajne, proste składy i myślę, że mogą naprawdę pomóc przy problemach typu łupież, typu zwiększone przetłuszczanie. Na górze co mamy jeszcze? Vatika, pełna gama, mamy olej amla, mamy maski w słoiczkach, mamy szampony, mamy odżywki. Tu się nie będę rozwodzić, bo to też jest dostępne w Polsce, więc, więc bez problemu. Później po lewej mamy całą serię Banfi, czyli flagowe węgierskie produkty, o których już pisałam. Wcierka jest bardzo fajna, śmierdzi nieziemsko, ale działa naprawdę super. Śmierdzi takim chrzanem, ona ma właśnie ekstrakt z chrzanu, ekstrakt z gorczycy. Naprawdę polecam. Szampon to jest typowy oczyszczacz mocny, w którym jest dużo ekstraktów ziołowych. Pachnie troszeczkę jak basen, ale ogólnie bardzo dobrze oczyszcza włosy. Są też wersje troszeczkę łagodniejsze, to są, wydaje mi się, te z białym i są różne z majerankiem, z jałowcem, z czymś tam. One wszystkie ogólnie są ziołowe i dość fajne w składach. Polecam jak najbardziej. Na samym skraju po lewej mamy szampony Medea. One kosztują około siedem złotych i polecam ten zielony. On ma ekstrakt z pokrzywy, a reszta to jest taka baza, coś w stylu szamponów Ewa Natura albo Barwa. Bardzo prosta formuła oczyszczająca. W tym, że, z tym, że w tym z lewej żółtym nie ma nic szczególnego, a w tym z zielonym jest jeszcze ekstrakt z pokrzywy. Teraz tutaj ta półka pod tym warga, to jest ta Le Angelica. To ta Le Angelica zużyłam jedno opakowanie tego najbardziej skrajnie po lewej. On jest chyba z jałowcem, z czymś tam. Bardzo ładnie pachnie. Troszeczkę ma polikwatów w składzie, ale to nie zmienia faktu, że jest to dość fajny i dlatego jeżeli chcecie, to można wybierać. Cena też jest, jest przystępna, około dziesięć złotych i są różne wersje, miodowa, jakieś, jakieś właśnie tam odświeżające czy coś. Myślę, że ta miodowa też może być fajna. A dalej mamy coś bardzo, bardzo fajnego, te takie opakowania, które się rozszerzają u górze. Kao Natur. Bardzo fajny mają tonik, który nie ma alkoholu, ma same praktycznie ziołowe ekstrakty i różne nawilżacze, więc bardzo polecam. Ceny są przystępne, około dwanaście czternaście złotych za poszczególne rzeczy, a tutaj widzicie nawet taniej, jedenaście dwanaście. Odżywki są bez silikonu, bez protein, zazwyczaj jest baza odżywkowa i jakieś ekstrakty ziołowe, a w szamponach jest S M S zamiast S L E S, więc jeżeli ktoś woli S M S, na przykład jeżeli ktoś lubi szampony Alterry, w których w większości jest S M S, to powinny mu się spodobać i cena jest naprawdę ok. Przechodzimy właśnie dalej do tego Alpecinu i tutaj o to, o to mi chodziło. Jeżeli to się czyta inaczej, to mi powiedzcie. Mamy tutaj różne wersje, ale akurat tego, w którym jest S M S, nie ma, bo to jest wersja Sensitive. Jeżeli znajdziecie wersję Sensitive, to w niej nie ma S L E S, tylko jest S M S. Tonik nie jest najgorszy. Czy tu mamy tonik? Więc jedna wcierka ma alkohol denat jako bazę i ta wcierka jest bardzo fajna, ponieważ ona dalej ma mentol i dalej ma nawilżacze i ma właśnie też jeszcze gdzieś kofeinę w międzyczasie, dlatego fajnie może odświeżać skórę głowy, to po pierwsze, a po drugie faktycznie Troszeczkę wzmacniać cebulki, czyli wspomagać wzrost włosów. Szampony są w porządku, nie najgorsze. Dalej mamy Inecto, jak widzicie jest szampon, odżywka i serum. Dalej mamy ten Plantur dwadzieścia jeden, strasznie drogie, około czterdzieści złotych. Wcierka z kofeiną, biotyną, cynkiem, szampon jest w porządku, tylko że ta cena, no czterdzieści czterdzieści sześć złotych to jest już całkiem sporo. Dobra, a tam jeszcze po prawej są fajne szampony, Bilka, one kosztują około dwadzieścia złotych. W niektórych uwaga na alkohol na końcu składu, ale fajny jest na przykład fioletowy, kawałek go tutaj złapałam, ponieważ on jest przeciw wypadaniu włosów i faktycznie ma bardzo dużo ekstraktów ziołowych w składzie. Tu widzicie jakiś Head and Shoulders, tu wydaje mi się, że jest bardzo popularna sprawa Nivea, wszystkie standardowo, Schauma na dole. Tutaj lecimy w dół i mamy ten szampon W dwa. Mi się wydaje, że to jest typowo węgierska marka, jakoś chyba nigdzie indziej tego nie spotkałam. Mówiłam wam wcześniej o tym szamponie Medea, który był w lewym górnym rogu. Tak ten jest bardziej ekonomiczny, bo jak tamten kosztował sześć siedem złotych za taką dość małą butelkę, tak ten za tysiąc mililitrów kosztuje w granicach ośmiu złotych, czyli osiem złotych za litr, porównując z tamtym zdecydowanie lepsza cena. I jest to taka najbardziej oczyszczająca formuła. Praktycznie ja bym to określiła jako czysty sles. Bardzo polecam ten szampon jako oczyszczająca, y, taka formulacja na przykład przed nałożeniem jakiejś maski albo przed nałożeniem henny. I polecam ten zielony, on się nazywa, on się nazywa W dwa Miraculum. To jest ten zielony, bo te inne mają jakieś dodatki, a, a zielony jest takim czystym slesem. Znowu Schauma, Schauma. O, tu widzę przez chwilę wodę brzozową Balea, która przypomina składem pierwszą wersję wody brzozowej Isany. Niestety drugie miejsce alkohol izopropylowy, nie podoba mi się to, jeżeli komuś nie przeszkadza, to proszę bardzo, mi nie przypadł do gustu. I dalej naprawdę długo, długo później mamy ekstrakt ze skrzypu, z pokrzywy i z tej właśnie brzozy. Dalej są dwa moje ulubione szampony Balea, te familijne, one mają fajne składy i nie mają alkoholu, tak jak niestety ma na przykład wyżej pokazana Balea waniliowa, czy obok z granatem. Tutaj jeszcze widzę fajne coś pomiędzy tym Grow Strong Garnierem a Niveą, to jest Schauma Golf. To jest całkiem fajna odżywka proteinowa, bardzo wysoko ma keratynę w składzie. W tym żółtym jest jeszcze lecytyna, a w tym zielonym to chyba jakieś zioła. W każdym razie cena jest około dziesięć dwanaście złotych i to jest fajna odżywka proteinowa, jakby co to można wypróbować. Tutaj Fructisy, Garniery, o, suche szampony Balea, bardzo ciekawa sprawa. Brązowy ma sól aluminium w składzie, co jest po prostu tragiczne, a ten jasny do włosów blond jest super, bo ma skrobię ryżową w składzie i ma skład w ogóle jak suche szampony Batiste. I teraz pytanie, co w głowie miał producent, robiąc <laughs> jeden, jedną wersję takim bublem, a, a drugą taką fajną. Tutaj jeszcze dokładniej widać moje ukochane szamponiki na dole.
Tutaj widać te wszystkie, których nie lubię, bo mają alkohol w składzie, ale wiecie co, ten alkohol jest tam jako konserwant, czyli jeżeli ktoś nie jest nadwrażliwy, a i zawsze przed albo po, albo tak pomiędzy jest ten alkohol pomiędzy substancjami nawilżającymi, więc czasem one mogą fajnie zrównoważyć i, i przeciwdziałać przesuszeniu, ale niestety na przykład nie u mnie. Nie jeżeli macie włosy po rozjaśnianiu, jak moje końcówki jeszcze, od razu widać to, co się z nimi dzieje, to jest nic dobrego. Jeżeli miałabym wybierać, to bym wybrała ten po prawej, bo ma wyżej te owocowe ekstrakty, czyli wyżej ma troszeczkę substancje zakwaszające, które mogą fajnie domknąć łuski. Tutaj mamy P H pięć i pół szampon i Ultra Sensitive. Z tych dwóch wybierajcie Ultra Sensitive, ponieważ ten, ten po lewej troszeczkę tak udaje, bo w tym po lewej jest S L E S jako pierwszy detergent, a w tym drugim jako jedyna balea jest nie S L E S i nie A M S, tylko tutaj mamy betainę, mamy kokoglukozyd i na trzecim miejscu mamy co prawda S C S, czyli to jest ekwiwalent S L E S w wersji roślinnej pozyskanej, pozyskanej z kokosu, ale to nie zmienia faktu, że to jest tak samo mocny detergent, ale uwaga, jest to na tyle daleko, że ten szampon i tak będzie łagodny, więc jeżeli poszukujecie łagodnego szamponu w bardzo dobrej cenie, to ta balea zdecydowanie wymiata, a jeżeli możecie pozwolić sobie na większy wydatek, to może ten doktor Organic byłby tutaj fajny. Ten Syoss keratynowy nie jest najgorszy jako proteinowa odżywka, jakby co. To od razu mówię, w Polsce on też jest Toni and Guy na górze, więc jeżeli szukacie na przykład tej mgiełki termo, którą ja zawsze polecam, to ona powinna być tak na górze jak tutaj. Dalej mamy serię Balea Professional, tutaj jest ciężko się zrazić i one mają naprawdę fajne składy, zarówno odżywki, jak i szampony, dlatego polecam. Są też fajne sera olejowe, o nich pisałam na stronie, nie ma co już tutaj się za bardzo rozwodzić. Tu mamy Aussie na dole, chyba w Polsce też już wszystko jest, jak jakieś y, znacie, które są bardzo fajne, to koniecznie mi powiedzcie. No i to jest tyle z mojego przeglądu azjatyckich dyskontów i z przeglądu D M. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film i że ułatwi on Wam wybór. Niekoniecznie jeżeli będziecie na przykład na Węgrzech, tylko być może w Niemczech albo w innych krajach też są podobne sklepy i podobny wybór. Także jeżeli Wam się podobało, to koniecznie dajcie kciuka w górę i zasubskrybujcie kanał. Jeżeli macie jakieś pytania, to pytajcie w komentarzach. Oczywiście zapraszam na bloga, na Instagrama, na Snapchata i na wydarzenie Zapuszczę piękne i zdrowe włosy w dwa tysiące szesnastym roku. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!